No, zdawaliśmy sobie sprawę z powagi sytuacji e, po tych poprzednich niefortunnych spotkaniach, gdzie, gdzie zasługiwaliśmy na zwycięstwa zarówno w spotkaniu z Zawiszą, jak i, jak i w spotkaniu z Płockiem, gdzie, gdzie e, bez dwóch zdań powinniśmy te mecze wygrać. E, bardzo zależało nam, żeby otworzyć jak najszybciej wynik i potem spokojnie kontrolować spotkanie. No. Włożyliśmy na pewno sporo zaangażowania od samego początku i determinacji. Udało się strzelić szybko bramkę i wydaje mi się, że bez dwóch zdań będziemy dzisiaj spotkanie zdecydowanie, z zespołem zdecydowanie lepszym. Były, były tam jakieś, jakieś, jakieś przebitki w pierwszej, w pierwszej sytuacji. Ja się tam zastawiałem z dwoma obrońcami. Piłka akurat tak się ułożyło, że, że spadła pod nogi Adama, udało mu się strzelić. W drugiej sytuacji Adam oddał strzał, ja poszedłem za, za tym uderzeniem i po prostu po interwencji Marcina Cabaja udało mi się ulokować piłkę w bramce.
Cieszę się z tego, że strzeliłem tą bramkę. No i cieszę się ze zwycięstwa przede wszystkim, bo, bo to dużo nas kosztowało. Praktycznie cały ten tydzień przygotowaliśmy się i głowy były cały czas zaprzątnięte tym, żeby zgarnąć trzy punkty. Ciężko się gra z takimi drużynami, bo oni też mają nóż na gardle, też muszą wygrywać. No ale pokazaliśmy charakter, chociaż w drugiej połowie mówię, no znowu żeśmy wyszli tacy, tacy śnięci na te boisko i przy bramce na trzy jeden czarny scenariusz pojawił mi się przed oczami Wisła Płocki. Mówię, że no, no nie, że, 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 że trzeba coś zrobić, trzeba jeszcze pobiegać, jeszcze powalczyć, jeszcze poprzeszkadzać, żeby, mówię, żeby, nie, żeby, żeby tej Olimpii wybić te, te sytuacje i, i, i grę, bo mówię, po tej bramce na trzy jeden zaczęli coś tam, no mówię, zaangażowaniem i walką i przede wszystkim no, praktycznie Polonia nie stworzyła żadnej takiej sytuacji, ale mówię, no trzeba w drugiej połowie też wychodzić skoncentrowany na boisko, bo mówię, no nawet jak się wygrywa trzy zero, to przy takiej bramce na trzy jeden drużyna y, przeciwna y, nabiera takiego rozpędu i jakby szli na trzy dwa, to może by było y, znowu nerwówka, a tak mówię, zasłużona, zasłużone zwycięstwo. Mogliśmy jeszcze pokarać ich z kontry jakieś tam, mówię, no najważniejsze są trzy punkty i
Pierwsza bramka dla Grudziądza otworzyła spotkanie i myślę, że w pierwszej połowie Olimpia była zdecydowanie lepszym zespołem i, i na pewno ciężko nam się grało w pierwszej połowie. Dostaliśmy trzy bramki, to nam strasznie pocięło skrzydła i staraliśmy się to zrobić w drugiej połowie. Uważam, że w drugiej połowie graliśmy dużo lepszy futbol, chcieliśmy szybko bramkę, takie były założenia w przerwie, żeby strzelić szybko bramkę. Jednak za dużo straciliśmy w pierwszej połowie, praktycznie można powiedzieć, że przegraliśmy mecz w pierwszej połowie. Gdy Grudziądz strzelił trzy bramki, było ciężko się, było ciężko się odbudować w drugiej połowie. Olimpia Grudziądz cofnęła się na własną połowę, na własną połowę i było ciężko, żeby, żeby doprowadzić do wyrównania. Do dwudziestej minuty graliśmy poprawny futbol, do, znaczy graliśmy dobry futbol do momentu, gdy nie straciliśmy bramki. Gdy straciliśmy bramkę, nie wiem, czy to nam podcięło skrzydła, zaczęliśmy e, tracić kuriozalne bramki. Pierwsza, druga, trzecia dla mnie są to bramki jakieś kuriozum. Nie powinniśmy takich bramek dostawać, jeśli chcemy grać o utrzymanie. I na pewno trener ma rację, no, pierwsza połowa dużo słabsza, a druga dużo lepsza. Jednak mówię, podsumowując, było to za mało na Olimpię Grudziądz dzisiaj.
Na pewno wyciągnęliśmy wnioski z ostatniego meczu u siebie, czyli z meczu z Płockiem.
gdzie, gdzie praktycznie mieliśmy rywala na łopatkach i, i niepotrzebnie wdaliśmy się trochę w taką kopaninę z, w tym meczu z przeciwnikiem. Natomiast dzisiaj nawet po tej straconej bramce było widać wielką determinację do tego, żeby mecz taki jak z Płockiem się nie powtórzył. Mieliśmy swoje szanse, myślę, że w drugiej połowie zagraliśmy po prostu konsekwentnie. Szkoda tej straconej bramki, bo chcieliśmy zagrać na, na zero z tyłu, natomiast szacunek dla wszystkich za to, ile zdrowia zostawili i myślę, że takie mecze właśnie u siebie z tymi rywalami bezpośrednimi musimy wygrywać. Na wyjazdy jedziemy powalczyć o punkty. Znamy swoją wartość i ja uważam, że, że jeżeli potwierdzimy, potwierdzimy to, co drzemie w, tym, w tej drużynie, a na pewno na wyjazdach będzie może nawet trochę łatwiej, bo, bo, bo presja jest na tych, na tych zespołach, które mają awansować, natomiast my gramy konsekwentnie i mam nadzieję, że, że z kolejnego wyjazdu przywieziemy punkty.